Witam Cię serdecznie. Chciałam dzisiaj pokazać Ci i opowiedzieć trochę o tym, jak to zrobić, żeby w gimnastyce nie bolały Cię lędźwia. W gimnastyce słowiańskiej pracujemy bardzo mocno z obrębem tutaj właśnie dolnych pleców, dolnego brzucha, całym obrębem miednicy i bioder. Jest to takie miejsce, które często mamy z różnych powodów zablokowane, zamknięte, spięte, zestresowane. Często nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy, jak jest. Wymusza to na nas tryb naszego życia, sposób, w jaki pracujemy, ale też tutaj ten obręb naszego ciała jest związany bardzo z naszymi emocjami, więc cokolwiek emocjonalnego się dzieje, to włazi nam na przykład w biodra i w miednicę. To jest też miejsce, które jest mocno związane z naszą seksualnością, ale też z jakimś treningiem czystości, który był wobec nas stosowany, jak byliśmy dziećmi, więc różne napięcia w obrębie miednicy mogą być spowodowane również tym, że może za szybko byłyśmy na przykład uczone robić siku do toalety czy do nocnika, może gdzieś tam dostałyśmy jakiegoś klapsa za coś, co też od razu jest spowodowane napięciem w obrębie miednicy. Może to być też spowodowane jakimiś naszymi napięciami związanymi z uprawianiem seksu, może z tym, że nie chcemy albo że nas bolało. Przeróżne rzeczy. Więc tych napięć w obrębie miednicy mamy bardzo dużo i dolnych pleców. I to się odzywa podczas praktyki gimnastyki słowiańskiej, gdzie mamy ciągle ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa wyginać, ciągle pracujemy tutaj właśnie z tym kawałkiem naszego ciała. W związku z tym, jak zaczynasz praktykę z gimnastyką słowiańską, to często boli Cię ten obręb Twojego ciała, ten kawałek Twojego kręgosłupa, co może budzić Twój niepokój. Ale nie ma się co bać, tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak się do tego zabrać, żeby powoli coraz bardziej otwierać tą część Twojego ciała, coraz bardziej zwiększać ruchomość w odcinku lędźwiowym kręgosłupa i coraz bardziej pozwalać ciału na to, żeby było luźne, bez blokad, bez stresu, żeby było po prostu w pełni zdrowia. Więc zaczniemy od początku, od świata górnego. Pozycja wyjściowa świata górnego wygląda tak, że jesteśmy w leciutkim rozkroku, stopy są na szerokość kolców biodrowych mniej więcej, równolegle do siebie, co znaczy, że zewnętrzne krawędzie są równolegle do siebie Duże palce troszkę do środka, zawsze lekko ugięte kolana, co daje nam możliwość poruszania właśnie miednicą, bo kiedy kolana zablokujemy wyprostowane, to możesz sprawdzić sobie, że tą miednicą w zasadzie nie da się wtedy poruszać. Więc mamy lekko ugięte kolana. Nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, wyciągnięta klatka piersiowa, głowa do góry, czubek głowy do nieba. To jest pozycja wyjściowa świata górnego gimnastyki słowiańskiej. I w tym świecie przez cały czas, w każdym ćwiczeniu, poza jednym, będziemy poruszać miednicą do tyłu, wypinając pupę, robiąc taki kaczy kuperek. Możesz spróbować sobie to zrobić, na razie na całych stopach. I wróć do środka. Poczuj, gdzie jest środek, gdzie jest Ci wygodnie, gdzie jest to Twoja pozycja dla Ciebie odpowiednia miednicy. A teraz przenieś biodra maksymalnie do przodu dla równowagi tego wygięcia do tyłu. To jest bardzo ważne, żeby po każdym wygięciu lędźwi i przeniesieniu bioder do tyłu w świecie górnym przenieść potem dla równowagi biodra maksymalnie do przodu. Co wtedy się dzieje? Napinamy pośladki, napinamy, zamykamy dno miednicy, napinamy dolne mięśnie brzucha. I to najczęściej robimy z wydechem. Wdech, kierujemy znowu biodra maksymalnie do tyłu, otwierając dno miednicy, rozluźniając pośladki, rozluźniając brzuch. Wydech poprzez środek, poprzez centrum idziemy znów do przodu. Jeśli w ten sposób rozgrzejesz swoją miednicę, rozgrzejesz dół swojego tułowia przed samym ćwiczeniem gimnastyki, będzie Ci łatwiej wykonać te ćwiczenia, ale będzie to mniej bolesne, ponieważ już tutaj ten kawałek Twojego ciała będzie trochę bardziej rozluźniony, rozgrzany. Więc pamiętaj, że jakiekolwiek ćwiczenie robisz ze świata dolnego, górnego, czy ono jest na jednej nodze, czy gdzieś tam w jakimś skłonie na przykład i podnosisz z wdechem biodra do góry i wspinasz się na palce, to zawsze jak wrócisz do pozycji wyjściowej, przenieś biodra maksymalnie do przodu, żeby zrównoważyć to wygięcie lędźwi do tyłu. W ten sposób nie będą Cię te lędźwie tak boleć, A na dodatek będziesz zwiększać ruchomość w swojej miednicy, w swoich dolnych plecach i dzięki temu rozluźniasz cały ten obręb swojego ciała, dajesz przepłynąć energii przez to miejsce, uzdrawiasz tą przestrzeń w swoim ciele, która jest niezwykle ważna, szczególnie w ciele kobiety. Tutaj mamy na dole brzucha przecież centrum naszej kobiecości. Więc warto zadbać o to miejsce i je rozluźniać i dawać energii, żeby mogła przepłynąć i dopłynąć do każdego kawałeczka naszej miednicy. Ok, co w świecie średnim? W świecie średnim też wiele z Was skarży się na ból lędźwi. Wynika to z tego, że tak jak w świecie górnym miałyśmy ugięte kolana i była luźna miednica, tutaj ona jest zablokowana poprzez to, że klęczymy. Więc jeśli masz powiększoną lordozę lędźwiową, tak jak ja, to automatycznie w pozycji klęku tutaj blokują się lędźwia na takim dosyć dużym wygięciu. Jeśli to tak zostawimy i dosyć długo jesteśmy w pozycji świata średniego, to od razu poczujemy napięcie w lędźwiach i ból w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Co z tym zrobić, żeby nie bolało? Wyjściem z tej sytuacji jest to, że troszeczkę wciągamy i napinamy brzuch. Wciągając i napinając brzuch, od razu prostujemy odcinek lędźwiowy. Zobacz, puszczony brzuch, lędźwia opadają i lordoza się pogłębia. Wciągnięty brzuch, natychmiast prostuje się odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Więc mimo tego, że często mówimy w gimnastyce, że to jest gimnastyka, gdzie możemy swobodnie nie zastanawiać się nad brzuchem, on może być luźny, właśnie niespięty, to mimo wszystko w świecie średnim, jeśli czujesz ból w lędźwiach, musisz popracować troszeczkę brzuchem, żeby odciążyć ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa i żeby Cię po prostu tam nie bolało i żebyś sobie nie zrobiła żadnej krzywdy. Prosta rzecz, ale we wszystkich ćwiczeniach pamiętanie o tym, żeby ten brzuch był wciągnięty, zajmuje trochę czasu i absorbuje naszą uwagę. Więc będzie to początkowo dla Ciebie może nie takie do końca łatwe, ale na pewno dojdziesz do takiego momentu, gdzie już nie będziesz o tym musiała myśleć, tylko automatycznie wchodząc do świata średniego, będziesz wciągać brzuch, żeby odciążyć lędźwie.
Trzeci świat gimnastyki słowiańskiej, świat dolny, gdzie tymi lędźwiami najbardziej pracujemy. I pozycja wyjściowa świata dolnego jest taka, że będąc w tym podporze, przenosimy środek ciężkości do przodu, przenosimy środek ciężkości na ramiona, na barki. W ten sposób napinamy ramiona i je wzmacniamy. Wzmacniamy całą obręcz barkową, ale też wzmacniamy cały gorset, który trzyma nasze piersi, więc to ćwiczenie jest bardzo dobre dla ujędrniania też piersi. Już nie mówię o sile naszych rąk i ramion. Natomiast w tym wychyleniu do przodu powodujemy, że opadają nam lędźwia i one mają się tu rozluźnić i opaść i mamy całkiem rozluźnić brzuch. Jak cofniemy się do tyłu, to zobaczcie, że od razu lędźwia się prostują i będą w związku z tym dla tych osób, które mają bolesny ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa, może tu być wygodniej. Natomiast jak zaczynamy przechodzić do przodu, to lędźwia automatycznie opadają. I teraz, co zrobić, żeby w tej pozycji było nam wygodnie, żeby pozycja była poprawna, a przy tym, żeby nie bolały nas plecy. I tutaj znowu przychodzi z pomocą napięcie brzucha, gdzie jeśli podciągniemy mięśnie brzucha, to od razu podnoszą, myślę, że to widzicie, się lędźwia i prostują. Więc jeśli boli Cię odcinek lędźwiowy albo masz jakiś lęk związany z tym, żeby to miejsce po prostu puścić wolno, to podciągnij trochę mięśnie brzucha do tego momentu, żeby Cię te plecy nie bolały i pozostań w tej pozycji. Ona jest poprawna, mimo że nie masz puszczonych całkiem luźnych lędźwi i brzucha. W świecie dolnym robimy różne rzeczy, na przykład wystawiamy nogę do boku i wtedy automatycznie ten odcinek lędźwiowy jest prostowany, więc w zasadzie jest tak, że opuszczamy odcinek lędźwiowy i podnosimy. Czyli jest trochę podobny ruch jak w świecie górnym, że mamy na przemian wygięcie lędźwi i wyprostowanie, wygięcie i wyprostowanie. Więc nie jest jeszcze najgorzej. <laughs> Natomiast jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, że po każdej serii ćwiczeń ze świata dolnego bardzo ważne jest to, żeby zrobić lub pozycję dziecka, czyli siadamy na piętach, podkulamy kość ogonową pod siebie i przechodzimy do jogicznej pozycji dziecka, gdzie czoło opieramy o ziemię, rozluźniamy ramiona, barki, całe plecy i zaokrąglamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa.
I w tej pozycji zrób zawsze kilka wdechów i wydechów, kierując uwagę i oddech właśnie w lędźwia. W ten sposób ten kawałek ciała odpoczywa, zostaje dotleniony, odżywiony i nie będą Cię bolały plecy po gimnastyce, więc warto jest zawsze po świecie dolnym pamiętać o tym, żeby tą pozycję dziecka zrobić. Z niej podnosimy się w ten sposób, że zaokrąglając plecy, próbujemy podnieść się jakby krąg po kręgu. Dzięki temu znów wyginamy ten kręgosłup w drugą stronę, niż był w pracy z samymi ćwiczeniami gimnastyki. Natomiast może się zdarzyć, że z jakiegoś powodu tej pozycji dziecka nie możesz zrobić. Wtedy warto jest po prostu położyć się na boku i podciągnąć kolana na tyle, na ile możesz. Też zaokrąglasz plecy i też ten odcinek lędźwiowy będzie odpoczywał. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Ciebie pomocny i że już problemów z lędźwiami nie będzie i będziesz mogła swobodnie ćwiczyć gimnastykę słowiańską i korzystać z jej dobrodziejstw. Do zobaczenia. Pa!